Wieść rozeszła się wszechświecie. Wiecie może lub nie wiecie, że nie będzie już tak drętwo, ziemia będzie miała święto. Mars tak rzecze do Jowisza, a wokoło głucha cisza. Przypomniało właśnie się mi, że niedługo jest Dzień Ziemi. Trzeba by naszej siostrzyczce jakiś prezent. Może skrzypce, może jakieś czekoladki, może flaszkę, może kwiatki. Czy ty, Marsie, już do końca? Zagrzmiał głos tatusia Słońca. Z kimś na głowy się zamienił? Mars ze wstydu poczerwieniał. Gdzie ty, synku mój malutki, znajdziesz w próżni flaszkę wódki? Sprezentować by jej trzeba, na przykład gwiazdkę z nieba. Świetny pomysł, drogi tato, już się zabieramy za to. Jowisz wyskoczył aż z pochwały, zatrzeszczały jemu skały. Świetny pomysł, heja, heja, wnet poślemy jej halleja. Jak się rzekło, tak zrobili, ale trochę przesadzili i z powodu tych to zuchów nastał dzień ziemskich okruchów.
Gdy się do życia wiosną świat budzi, przyroda pisze apel do ludzi. To my rośliny, to my zwierzęta. O naszym zdrowiu nikt nie pamięta? Trujące ścieki, trujące dymy, bez tlenu rzeki. My się dusimy. A gdy umrzemy w trującym brudzie, na martwej ziemi zginą też ludzie. Chcemy żyć z wami w zgodzie i przyjaźni. Niechaj nie zabraknie wam wyobraźni. Tęczowy motyl nad łąką lata, pająk misternie sieć swą uplata. Patrzcie, jak pięknie, w lesie, w ogrodzie, ile jest życia w ziemi i w wodzie.
Ziemia u doktora. Przyszła ziemia do doktora. Płacze, stęka, jęczy, wzdycha. Od lat wielu jestem chora i choroby swe wylicza. Człowiek wyciął piękne drzewa, ze zmartwienia wyłysiałam. Od nawozów mam wysypkę, choć ich nie produkowałam. Pyły wciąż mnie gryzą w oczy, w końcu fabryk coraz więcej. W gardle lapie dym spaliny, kto położy kres mej męce? Jakby tego było mało, to zatrułam się śmieciami. Nie wiem, co się z ludźmi stało, głowy też powyrzucali. Doktor planetę odsłuchał i podrapał się po brodzie. Sam nic tutaj nie poradzę, muszą radzić wszyscy ludzie. Może gdzieś na wysypisku znajdą wyrzucone serca, spojrzą wokół, zmienią wszystko i nie będziesz chora więcej. Ludziska śmiecą, powietrze trują, później się dziwią, że wciąż chorują.
Cześć, Dawid.
Siema.
Nudzi mi się. Może pójdziemy na jakąś imprezkę?
Ty jak coś powiesz, to się same włosy jeżą.
A co, masz lepszy pomysł?
Pewnie, że mam. Piknik.
Piknik? I co my tam będziemy robić? Świętować swoje 60. urodziny?
Heniu, nie będzie tak źle. Lasek, ptaszki, trochę żarcia i zabawa na 102.
Dobrze, pójdę, ale weźmy ze sobą Kaśkę i Maryśkę.
Niech ci będzie, spotkajmy się wszyscy w lesie, tam gdzie zawsze, za 15 minut.
Dobrze, tylko załatw prowiant i jakąś muzyczkę.
Heniu, spóźniłeś się, miałeś być pół godziny temu. I gdzie są dziewczyny?
Coś mi wypadło, a dziewczyny przyjdą za chwilę.
A gdzie jest żarcie? Fajnie, a picie w puszkach i plastikowych butelkach ma się rozumieć?
Jasne.
O, idą dziewczyny i niosą chipsy.
Cześć, chłopaki.
Dziewczyny, przygotujcie piknik, a my pójdziemy nazbierać chrustu na ognisko. Niezłe te orzeszki.
Franek, ty ślema zaro, nic nie umiesz porządnie zrobić. O tej siłowni ruszasz się jak słoń, a muskuły to masz jak komar piętę.
Załóżmy się, kto wyrwie tę sosenkę.
Zakład stoi, dwie kole dla zwycięzcy.
Ty pierwszy. Wiedziałem, że ci się nie uda, jesteś mięczak.
A ty może wyrwiesz?
Jasne, co to takie drzewko?
Wiedziałem, że ci się nie uda. Też jesteś mieczem.
Chłopaki, ale nudy.
Myślałam, że będzie fajnie.
Ja też inaczej bym tu nie przyszła.
Idziemy do domu, bo już tak wszystko zjedzone.
No dobrze.
A co zrobimy z tymi śmieciami?
Zostawimy je tu, kto będzie wiedział, że to nasze.
Masz rację, komu by się chciało targać je z powrotem. Wrzućmy ją do tej rzeczki albo zostawmy za tamtym drzewkiem.
Uciekajmy, ktoś tu idzie.
Kiedyś był sobie człowiek, na razie pierwotny, choć rozumny, homo sapiens, silny, zdrowy, ciekawy i spostrzegawczy. Zbierał, polował, składał ofiary, a w wolnych chwilach upiększał jaskinie. Żył jakby w wielkim, tajemniczym ogrodzie. Teraz jest sobie człowiek rozumny, współczesny, homo sapiens. On szybko dokonywał odkryć, które ułatwiły mu życie. Intensywnie rozwijał rolnictwo, przemysł i transport. Jest sobie więc współczesna cywilizacja, era komputerów, podboju kosmosu, era rozszyfrowania kodu życia. Ziemia stała się małą globalną wioską, a prawdą jest, że...
O ja woda, byłam kiedyś czysta, modra, gdzie moja uroda? Byłam kiedyś jasna i przejrzysta, płynęłam w rzekach szybko i zwinnie. Ale cóż się stało? Któż to zrozumie? Teraz zgęstniałam i zohydziałam, często wzburzona w kolorach chemii. Stoję w swoich korytach lub leniwie rozlewam się po ziemi, trując rośliny, zwierzęta i ludzi. Choć ziemia woła pomocy i nie chcę, by ją brudzić. Ale cóż zrobię? Ze złości się pienię, lecz sama tego nie zmienię. O ja woda, gdzie moja uroda?
O ja biedne powietrze, martwię się, że głos mój wkrótce do was nie dotrze. Jakże mam się bronić przed dymem Śląska czy Łodzi? On mi naprawdę szkodzi. Ja ciężko dyszę, gdy lamenty ziemi słyszę. Zsyłam na nią kwaśne deszcze, a przecież nikt tego nie chce.
Pamiętaj, człowieku, jestem ziemią jedyną. Kiedyś byłam kochana i szanowana, ale ty mnie podeptał i zlekceważył, chociaż pragnę, byś nadal tutaj żył. Skryłeś w mym wnętrzu różne straszydła, robiłeś porządki, przez co ja zbrzydłam. Spuchłam w środku, często choruję, a ty mnie trujesz. Stawiasz przede mną wielkie zadania, choć niemożliwe do wykonania. Daj mi szansę, pomocy wołam, niech głos mój rozejdzie się dokoła. Żądam nade mną czystego powietrza i czystej wody dla mej opłody. Wołam ratunku przed kwaśnym deszczem. Boję się chemii, ohydnych śmieci i wielu niebezpieczeństw jeszcze.
Czemu płaczesz, ziemio miła? Czemu ronisz łzy?
Kiedyś życie na ziemi tętniło radością. Człowiek wtopiony w przyrodę był samą miłością. Uczył się od niej wszelkiego rzemiosła. Ona była mądrością, szczęściem była wiosna. Lecz człowiek rzucił swej ziemi wyzwanie. To ja jestem ziemio twoim panem, a ty bezbronna musisz się poddać i swoje dobra mej wygodzie, memu szczęściu oddać.
Zobacz, to jest ta ziemia, która w raj miała się zmieniać i którą ty ubrałeś kwiaty i czystą wodą oblałeś. Co zrobił człowiek, którego stworzyłeś? Zobacz, czy widzisz, dlaczego nie płaczesz?
Kiedyś moja planeta była rajem dla każdego stworzenia. Szumiały w lesie drzewa, kos radosne trele śpiewał, czyżyk siedział na gałązce i zapraszał na swój koncert. Dzięcioł żwawo pukał w korę drzew. Teraz umilkł nawet wiatru wiew.
I stało się ołowiane chmury, betonowe domy, ropiejące wody. Nie masz już, ziemio, swoistej urody.
Dyszy ziemia nie ziemią, lecz dymem, asfaltem, spalinami. A mieliśmy wszak zostać jej ogrodnikami. Boże, dawco życia, co uczynisz z nami, życia zabójcami?
Nie pozwólmy, przyjaciele, aby błękit w dymach bladł, by marniała żywa zieleń, żeby karlał miejski park. Chrońmy każdy promień słońca.
Jeśli serce masz tak czułe, piękna cenisz każdy ślad, to dlaczego tak bez żalu mijasz zadeptany kwiat? Jeśli kochasz wszelkie życie i dobroci tyle masz, czy uronisz łzę choć skrycie, gdy umiera zwolna las?
Więc ruszmy się z miejsca, zacznijmy działać, zróbmy dokoła porządek, uprzątnąć trzeba każdy zakątek.
Po pierwsze,
Nigdy nie rzucać z banana skórek. Po drugie, i nie zaśmiecać naszych podwórek.
Po trzecie,
Niech no każdy pamięta o tym, by nie łamać gałęzi na byle psoty. Po czwarte, nie deptać trawników. Po piąte, kwiatów nie zrywać, niech sobie rosną, by je podziwiać. Uczymy się od dziś, jak wspaniały jest liść, jak mądre są pszczoły i zioła i ćwiczmy na słuch, by poznać bez słów. Gdy pąk o ratunek woła, ratujmy nasz świat.
Chrońmy człowieka, by nie zmiażdżyły go kroczące dźwigi, by cienie gigantycznych fabryk, kosmicznych rakiet nie legły mu na oczy bielmem, by człowiek zawsze umiał klęknąć przy najmniejszym trawy źdźble, pochylić się nad nim w zamyśleniu.
Ziemio, nie chcemy, abyś była zniszczona. Chcemy, żebyś była zielona. Więc przysięgę ci składamy, że zniszczyć ciebie nie damy.
Droga Ziemio, dziś Twoje święto, dlatego z całego serca życzę Ci, abyś czystym powietrzem pachniała, czystą wodą była oblana.
Ziemio kochana, życzę Tobie dziś od rana wiele lasów oraz gajów, a także szumiących ruczajów. Mało śmieci, ale o to postarają się na pewno dzieci.
Przyzna każdy, komu nie brak wyobraźni. Czas najwyższy, by się z ziemią zaprzyjaźnić. By otoczyć wreszcie starą, dobrą ziemię naszą troską i miłością jak ramieniem.
Wzlećmy orłem hen, wysoko nad obłoki. Na pustyni w berka bawmy się ze strusiem. Wtulmy się w mięciutkie futro foki. Razem z pandą liczmy liście na bambusie. Niechaj lasy cieszą nas zielonym cieniem, a owoce będą słodkie jak marzenie. Niechaj słońce złoci ciężkie kłosy zboża, błękit nieba się przegląda w srebrnych morzach. Pieśń o ziemi niechaj płynie ponad chmury, niech ją nuci każdy człowiek, każdy kraj, aż zdumiony anioł szepnie, patrząc z góry. Tam na ziemi to dopiero mają raj. Dziękujemy za wysłuchanie apelu.
Zapraszam Państwa teraz do wysłuchania drugiej części tej lekcji. W pierwszej dominowała ekologia, teraz coś trochę z fizyki.